Orzekamy i stwierdzamy, iż błogosławiona Kinga jest świętą i wpisujemy ją do katalogu świętych, polecając, aby odbierała ona cześć jako święta w całym Kościele. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Jeżeli dziś mówimy o świętości, o jej pragnieniu i zdobywaniu, to trzeba pytać, w jaki sposób tworzyć właśnie takie środowiska, które sprzyjałyby dążeniu do niej. Co zrobić, aby dom rodzinny, szkoła, zakład pracy, biuro, wioski i miasta, w końcu cały kraj stawały się mieszkaniem ludzi świętych, którzy oddziaływują dobrocią, wiernością nauce Chrystusa, świadectwem codziennego życia, sprawiając duchowy wzrost każdego człowieka. Święta Kinga i wszyscy święci i błogosławieni XIII wieku dają odpowiedź. Potrzeba świadectwa, potrzeba odwagi, aby nie stawiać pod korcem światła swej wiary.
A teraz jeszcze powtórka z geografii. Jesteśmy tu w Starym Sączu. Stąd wyruszamy ku Dzwonkówce, Wielkiej Raczy, na Prehybę. Dzwonkówce, Wielkiej Radziejowej na Prehybę. Dochodzimy do Wielkiej Raczy. Wracamy na Prehybę i schodzimy albo zjeżdżamy na nartach Prehyby do Szlachtowej i do Krościenka. W Krościenku na Kopiej Górce jest centrum oazy.
W Krościenku przekraczamy Dunajec, który już płynie razem z Popradem w kierunku Sącza, Nowego i Starego. Jesteśmy w Sączu z powrotem. A kiedy na Dunajcu jest wysoka woda, to można w 5 godzin przepłynąć, 5-6 godzin, można przepłynąć od Nowego Targu do Nowego Sącza. To tyle tej powtórki z geografii.
100 lat umieją śpiewać. 100 lat śpiewają we wszystkich językach. Jeszcze pragnę pozdrowić naszych sąsiadów, Węgrów, Słowaków i Czechów. Będzie to egzamin z języka. Külön nót szeretettel köszöntöm a magyar zarándokokat, akik személyesen jöttek el mai ünnepi liturgiánkra. Kunigunda Szente óvatossára. Osúj Szent, Szent Margit és Boldog Jolánta nővére, példája és közben.